Pisałem. O, dobra, jestem.
A mi też ci wywaliło, też mnie raz wywaliło.
Dobra, nieważne.
Ale widziałem zdjęć tam.
Poczekajcie sobie, ustawię gościa.
No właśnie sobie ustawiajcie, co tam musicie.
Ej, w ogóle mogłeś też ten.
Co miałem zwiększyć właśnie, ej.
Czas.
Voting time. Zmniejsz discussion i powiększ voting.
Może jest więcej tych tasków short.
Kill cooldown może być 30.
Będę papierem toaletowym.
Voting time możesz dać na minutę albo więcej nawet.
Nie wiem, minutę będzie chyba.
Czekaj, czekaj.
Ej,
Aż trzy emergency meetings? No.
Jak chcę
Ej, gram na jednego, nie dalej.
Na dwóch, na dwóch, na dwóch, na dwóch, na dwóch.
gramy na jednego. Dwóch, dwóch.
Na dwóch. Jest 8 ludzi, no.
Może wizję może zmienić crewmate'a.
Jest dwóch.
O Boże,
Na jeden.
Alfons się podgłośnił, co jest grane?
<laughs> Ej, daj wizję na crewmate'a na jeden zmień.
Alfons, albo siedzisz cicho, albo drzesz pizdę.
Halo!
Oj, to będzie dobre, ja to czuję, to będzie dobre. Oj, oj, oj.
Dobra, odpalaj gierkę, już mi się nie chce czekać.
Ej, ej, ale jak to, wyciszamy się w końcu czy nie?
No wyciszamy się.
Wyciszamy się, wyciszamy się.
Ja się wyciszam, ja po prostu nic nie mówię.
No to chyba tak, no dobra.
No też, no nie chce mi się. Nie chce mi się, nie mam zbindowanego.
Ewentualnie będzie.
Dobra, startuję.
Dobra, startuj, bo się robi kurwa cringe'owo.
Grasz czy nie, no pajacu?
Dobra.
Dobra. Dobra, cisza już.
O, you are the
Cicho, cicho już, kurwa. Dobra, groby.
O Boże.
A jaki macie?
Wait.
Czekaj, no nie patrzyłem, czy jestem niewinny czy mordercą.
Dobra, mamy tu jakieś wyzwanko, zrobimy sobie. Przesyłanie pliczków. <sighs> Ogólnie to jest gierka, że jesteś sobie załogą, masz gdzieś swój statek i tak dalej. I jest na przykład 10 ludzi, dwóch jest impostorów, czyli zabójców, a reszta jest czysta i musi tych impostorów znaleźć. Imposterzy, czyli ci zabójcy, muszą wybić całą drużynę, żeby wygrać, tych czystych, a ci zwykli muszą po prostu tych imposterów. Imposterzy mogą się chować w wentach, zwykli nie mogą. I trzeba ogólnie pilnować, nie? My mamy wyzwania zrobić. Wypełni się ten pasek cały. My wygraliśmy, jak oni wybiją nas wszystkich. Albo jak wybiją tyle osób, że reszta nie może zagłosować na imposterów.
No.
Oj, oj.
Oj, ktoś zginął.
Oj, oj, oj.
No.
Oj.
Znalezione ciałko widzę.
O kurde.
Aha, oj, oj, oj.
Mówić, jak zginąłeś, wiesz?
No, a dobra, takie ojej, oj to. Gdzie, dobra, kociaczka, gdzie znalazłaś?
Właśnie.
W tym, jak to się nazywa?
No
No nie wiem.
Na dole kafeterii, o.
Nie wierzę.
A gdzie jest kafeteria? <laughs> A,
To są samej góry, to jest to największe.
Dobra.
No dobra, no.
To jest gówno.
I na dole.
A widziałaś kogoś gdzieś w pobliżu?
Nie.
Na dole
Ty się koło mnie kręciłaś trochę i stałaś i patrzyłaś, abym robił wyzwania jakieś czy coś.
Wiktor za mną chodzi cały czas prawie.
Właśnie patrzyłam, bo nie wiedziałam, gdzie są karty jakąś robić, o co chodzi.
Co? Ja koło ciebie byłem chwilę, później widziałem Oskara. Nie, czekaj, nie Oskara.
Już chodziłeś za mną, wiem o tym.
Ja byłem
Byłem za panem alfabetem byłem.
Ja widziałem Dragona z Wetką, że sobie
Ja byłem w
Ja z tobą przez chwilkę chodziłem.
Ja byłem w...
Nie wiem,
Kociaczka z Wiktorem robili zadanie niby razem, podejrzane.
Dobra, skipujemy.
Skipuję, ale to jest za mało czasu. To jest za
Mogłeś dać więcej
Ja też skipuję,
mało czasu. Właśnie.
Skipuję, no.
bo ja nie wiem w ogóle kompletnie.
Ja tylko pyska widziałem, jak biegał.
Ja byłem ino w kafeterii właśnie w admin roomie, nie?
Ja to kartę robiłam, a później byłam w tym pokoju, później z powrotem poszłam po kartę.
Dobra.
O i pysku kazał uciszyć, czy i pysku wie?
Komunikacja, shieldy, mamy w nawigacji misję. I pan kapitan sobie lata. Robimy sobie wyzwanko szybko, cyk. Tu są te wenty, tu jest jeden went, tu jest drugi went. I oni mogą sobie wchodzić jednym, drugim wychodzić. Na przykład tu na górze też jest went. O!
O shit.
Oh shit.
Trzeba lecieć, naprawiać.
O mama lej.
No, zrobili, dobra. Mamy wyzwanko, to możemy sobie iść do Bedbaya zrobić. Szybko. Probówki tak prawie. To jest czasowe. Probówki się daje i przychodzi się za na przykład 50 sekund. O. A w tym czasie to można zrobić inne wyzwania. Wyzwania z rania na jeden chuj. Pan Głupek za mną lata. Podejrzane. Halo. Dobra, idziemy zobaczyć probówki, czy się zrobiły. 30.
Oj, kto znalazł?
Oho, co się stało?
Gdzie było?
Było w tym, Kurde, jak to się nazywa? Jak się schodzi z tego, gdzie się siedzi i strzela w rakiety. Znaczy w asteroidy.
Zielony był bardzo jakoś długo, blisko.
No to... Nie, on był koło mnie teraz, on był koło mnie.
No właśnie. Na pewno. Ja z pyskiem latam.
Ej, dobra.
On był koło mnie, no.
Kto widział tego?
Pysku czysty.
Ja sobie robiłem probówki teraz i robiłem kable na górze w kafeterii.
Ja nie widziałem. Nie pamiętam, kto koło mnie latał.
Ja nie wiem.
Widział.
A kogo Wiktor widziałeś obok?
Właśnie nikogo.
Widziałeś kogokolwiek?
Nie pamiętam, kto leciał. Leciały dwie osoby chyba.
A tam?
A mi się wydaje, że to
A nie.
Właśnie zielony z czerwonym biegają.
Mi się kot, ona loto i za wszystkich patrzy, co kto robi.
No.
Mi się wydaje, że to jest kot. To jest kot.
Nie no.
Mi się wydaje, że to jest kot.
Pyszko jest czysty, bo robił zadania.
A pan Głupek właśnie za mną latał, no.
Ej.
Ja widziałem Ja latałem za pyskiem, bo jest
Niech duchy robią zadania.
Mi się wydaje, że to jest kot.
czysty.
Ona za często lata i ogląda się za wszystkimi, tak.
No, też mi się tak wydaje.
To musi być kot.
Niech duchy robią taski.
Mm.
Ale nie, to nie, myślę, że nie, chociaż...
Okej.
Kurde, nie wiem.
No i ją wyjebali.
O kurde!
Brawo, brawo.
<laughs> Nieźle. Dobra,
No to super.
Jezu, raptor nie widzi na jedno oko. Co?
Probówka zrobiona.
Raptor nie widzi na jedno oko.
<laughs> Lecimy tutaj. Tu są kable albo... No.
Kto zwołał meeting?
Trzeba coś zrobić, bo zabiłem jedną osobę i koniec gry jest.
Zabiłeś jedną osobę?
Zabiją, zabiją.
Nie, jak jakiś traitor zabije jedną osobę, to jest koniec gry.
No to ja bym zabił głupka.
No, dzięki.
<laughs> Nie! On lotał.
Dobrze, dobrze.
Nie, nie.
On miał dwie okazje, żeby mnie zabić, nie zabił mnie.
Dobra, a tak naprawdę to mi śmierdzi mi strasznie od fioletowego od początku już.
Albo miał cooldowna. No w sumie...
Ja fejkował robienie tasków.
Ja to szok.
I sam bym się zgłosił chyba.
Masz, ej, Wiktor, masz jakieś wyzwanie? Masz jakieś wyzwanie, Wiktor?
Taki stinky cheese.
Co robiłeś, Wiktor?
No już nie.
Jakie zadania robiłeś?
Zrobiłeś już... To jest niemożliwe, że zrobiłeś wszystko.
Miałem wire, miałem to z silnikiem, miałem to strzelanie w rakiety.
A ile musiałeś ustrzelić rakiet? Bo to jest rememberable.
Tak?
Nie wiem,
Mm.
Fioletowego, dawać fioletowego. To jest Wiktor, nie?
Cztery.
Dobra, ja głosuję na Wetko.
Dobra.
Bo mnie,
Kurde, nie wiem, dobra, ja skipuję, bo nie wiem.
Oj.
No naprawdę?
Brawo, mamy jednego. Mamy jednego.
<laughs> Jaki pewny.
Brawo.
O nie.
Jeszcze jeden został, jedna z czterech.
I teraz został ostatni.
Dobra, jadę zrobić ten upload w końcu. Bo mamy pół wypełnionego total tasku i...
<laughs> Mi się to podoba, za jakim duchy latają.
<laughs> Mi też.
Czy ktoś tu przyjdzie zrobić?
Róbcie to, kurde.
No idź ktoś na górę.
Dobra, jest. Easy. I ostatnie chyba w elektronicznym. Nie, jeszcze dwa. To jest głupek. On wie, <laughs> on wie.
Nie zrobił chyba? Nie zabiję zaraz. Dobra. <laughs> O nie. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, mamy wszystko zrobione. Możemy się z kimś trzymać, albo możemy iść oglądać w kamery. To jest w sumie dobre. Pan kapitan leci, pan Kutalion. Wetko. Aha. Trzeba lecieć. On głupek coś się wydaje. Podejrzany. Jeden kot jest tutaj, dobra. Drugi jest tam. Oj, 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 oj. Dzień dobry, to był pan Kutalion, pan kapitan. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Ale zagrał, dobrze, dobrze zagrał.
Voted.
Co tu się wydarzyło?
No kto to był, bo nie wiem.
Pan pomarańczowy.
Jak to pan czerwony?
Niemożliwy, kolego. O nie.
Wetko, nie zrób głupoty.
To nie rób głupich rzeczy.
Nie, pomarańczowy.
Nie zrób głupoty.
Ale wiecie, co nie żyją, to nie gadają tyle, bo im zagłuszacie.
No właśnie trochę
No dobra, gdzie byłeś, pysku? Co robiłeś?
trójkujemy.
Poszłem wpisywać drugi kod, a pan kapitan już zabił tam kogoś, chyba zielonego, pana Głupka.
Nie, ja nikogo nie ten.
Zaufałem ci.
No,
Dziękuję bardzo.
<laughs> dobra, zaufałem.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Akurat żeście się
Kurde,
Amen.
To było dobre, jak wszystkie duchy leciały za krękami.
Więcej czasu na gadanie, no, więcej czasu na gadanie.
No. Muszę to zwiększyć.
Na voting, nie na gadanie, na voting właśnie
No na voting, na 2 minuty, bo to spokojnie można.
No, na voting, Nie, pół
No, ten stopień wystarczyło.